Cześć, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać prezentację na temat 10 powodów, dlaczego klienci wybierają nasze meble ogrodowe, dlaczego jest ich coraz więcej i co nas wyróżnia na tle konkurencji. Zaczynajmy. Powód numer 1. Wyjątkowa jakość drewna. Nasze meble ogrodowe są wykonane z wysokiej jakości drewna, które jest trwałe i odporne na warunki atmosferyczne. Nasze drewno jest starannie wyselekcjonowane, poddawane specjalnym obróbkom, co gwarantuje długotrwałość naszych produktów. Powód numer 2. Ręczna produkcja. Wszystkie nasze meble są ręcznie produkowane przez wykwalifikowanych stolarzy. Ręczna produkcja pozwala nam dbać o każdy szczegół i zapewnia unikalny charakter każdego mebla. Powód numer 3. Wariacje wzorów i rozmiarów. Oferujemy szeroki wybór wzorów i rozmiarów, aby dostosować meble do indywidualnych potrzeb klienta. Nasza różnorodność pozwala każdemu znaleźć coś idealnego dla siebie. Powód numer 4. Ekologia. Jesteśmy zobowiązani do ochrony środowiska. Dlatego używamy drewna z odnawialnych źródeł. Nasze meble są również projektowane z myślą o minimalnym wpływie na środowisko. Powód numer 5. Trwałość i łatwość konserwacji. Nasze drewniane meble ogrodowe są trwałe i łatwe w utrzymaniu. Specjalne impregnacje i powłoki chronią drewno przed warunkami atmosferycznymi. Powód numer 6. Wygoda i komfort. Nasze meble są zaprojektowane z myślą o wygodzie użytkowników. Ergonomiczne kształty zapewniają komfortowy wypoczynek na świeżym powietrzu. Powód numer 7. Estetyka. Nasze meble ogrodowe są nie tylko praktyczne, ale też pięknie wyglądają. Dodają uroku i elegancji każdemu ogrodowi i tarasowi. Powód numer 8. Długotrwała gwarancja. Jesteśmy pewni jakości naszych produktów, dlatego oferujemy długie gwarancje na nasze meble. Nasza firma dba o zadowolenie klientów przez wiele lat. Powód numer 9. Lokalna produkcja. Jesteśmy dumnym lokalnym producentem, który wspiera swoją społeczność. Nasze meble są produkowane w okolicy, co wpływa korzystnie na gospodarkę. Lokalna produkcja oznacza również mniejszy ślad węglowy i transportowy, co jest korzystne dla środowiska. I ostatni już powód, myślę, że najważniejszy, pozytywne opinie klientów. Najważniejszym dowodem na jakość naszych mebli są pozytywne opinie naszych klientów. Wielu z nich wraca do nas i poleca nasze produkty swoim znajomym. To by było na tyle. Jeśli macie pytania lub chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, zapraszamy do kontaktu. Mamy nadzieję, że nasza prezentacja była dla Was inspirująca i pozwoliła lepiej zrozumieć, dlaczego nasi klienci wybierają nasze meble ogrodowe drewniane. Dziękujemy. Do następnego.